Siemanko, w dzisiejszym nagraniu sklejmujemy landa. Od 19 minut mogę już to zrobić, także jestem na stronie. Wchodzimy w MyNFT i tutaj macie informację o tym, w zależności od tego, jakiego macie landa, w sensie jakie macie ID. Ja mam ID 2490 i tutaj macie informację, że 11 marca od godziny 8 UTC, czyli u nas w Polsce to jest od godziny 9. No i tu jest mój ID, teraz jest czas dla mnie na claimowanie i później o 21 końcówka jeszcze będzie claimowała, więc klikamy Land Claiming, przenosi nas. No i teraz tak, tu sobie przygotowałem jeszcze mapkę, tak, na wszelki wypadek, żeby mieć pogląd na całą sytuację, jak to wygląda. Natomiast z ważnych rzeczy, no bo tego jest teraz tutaj dużo różnych rzeczy, więc żebyśmy się nie pogubili, to ja sobie robię filtr, wyłączam landy, które mnie nie dotyczą, czyli małe, duże, te twierdze i forty, no bo to mnie nie dotyczy i zostają już tylko nam miejsca medium. Przy czym jeszcze bardzo istotne jest to, że na przykład bardzo fajna wyspa, Harbor, ale z istotnych rzeczy te szare, które bardzo bym chciał na przykład sklejmować sobie tutaj, żeby mieć blisko do żółwi, kopać skałki i tak dalej, no to niestety one już nie są dostępne, bo ten land już przez kogoś został sklejmowany, więc jeszcze sobie możemy wybrać dostępne. No i jak widzimy, już na żółwiej wyspie nie ma żadnego landu. Tutaj jest jakaś wyspa, no i tutaj jest dużo. Mogę sobie jeszcze przełączyć na szare i teraz będę wiedział, gdzie dużo ludzi już sklejmowało tego landa, a gdzie jeszcze nie. I prawdopodobnie tak trzeba będzie to rozegrać. Trochę się boję tego białego ze względu na to, że nie grałem nigdy na białym i nie wiem, jak będzie mi się na przykład sadziło cokolwiek na landzie, czy ten śnieg nie będzie mnie raził po oczach, czy nie będzie mnie denerwował, więc no jest tu trochę ryzyko. Natomiast no widzę, że tu ludzie na pewno poszli pod to miasto, żeby mieć blisko, są przy drodze ustawieni i pod tym miastem, no ale tutaj widzę, że nie ma nic blisko, więc znowu jest tutaj bardzo daleko. Tu są landy wolne, ale też no daleko do czegokolwiek. Tu widzę dużo skał, więc niekoniecznie jest tu wejście, tu jest ścieżka i to wszystko, co jest przy ścieżce, no to też już jest zablokowane. Tu są wolne landy, ale też jest bardzo, bardzo daleko do czegokolwiek. Tu jest bardzo duża przestrzeń, ale to jest pustynia, na której absolutnie nie widzę nic. Tu jest tylko jakieś miasteczka mniejsze. No i tu przy nich faktycznie są poklejmowane te landy, natomiast no spora część tego jest wolna. Ja już jestem prawie jednym z ostatnich rzutów, który klejmuję, więc też niekoniecznie jest to coś, co by mnie jakoś super interesowało.
Pamiętajmy, że na landzie jest też teleport, więc to jest fajne, bo można go użyć do przenoszenia się. Tutaj kolejna wyspa, widzę, że też już jest cała zajęta, więc tu się już nam nic nie uda z tym zrobić. No żółwia mnie korci, ale się nie da. Tutaj na tej wyspie nie byłem, nie kojarzę, czy tu jest cokolwiek, więc też no, niekoniecznie bym się chciał tam znaleźć i wydaje mi się, że zaryzykuję z białym. I teraz tak, tutaj coś widzę, jakieś miasto, tu na pewno jest port, więc to też jest dobra opcja. No i prawdopodobnie to będzie to miejsce. Jest przy drodze, więc dobry ciąg komunikacyjny w jedną, w drugą stronę. Tutaj też widzę jakieś coś dużego. Jest, tu jest wejście, więc w razie co nie będzie ultra daleko. No i tu jest jakaś opcja i tu jest jakaś opcja, no i już bym był na tej wyspie. Plus tutaj też jest jakiś być może boss, niestety nie widzę tej mapki takiej docelowej, więc trochę na czuja, ale widzę, że tutaj dużo osób poklejmowało te landy, a ten wydaje mi się, że jest taki logistycznie całkiem, całkiem spoko, więc wybieramy landa, no ja mam jednego, więc wybieram go, klikam na to miejsce, no medium, więc tu się nic nie wydarzy i robimy claim. Pytamy, czy na pewno chcę, czy na pewno chcę przypisać, the game, claim land. No i land został sklejmowany. Teraz jak przeniosę się chyba w to miejsce, to on się powinien chyba świecić innym kolorem, jako że jest mój, ale czy tak będzie, to nie jestem pewny. Ten chyba. Zaraz zobaczymy, co tu można zrobić z tym. Wyczyśćmy te. A, no, czyli on już jest zajęty i nie można go... Ktoś już inny nie może go zająć, więc już go zająłem. Także wróćmy sobie jeszcze do NFT. Jest sklejmowany, także jest wszystko potwierdzone. Swoje zrobiłem na dzisiaj. No i widzimy się 14 podczas gry. To wszystko w dzisiejszym wideo. Jeżeli tobie też się udało sklejmować landa, to daj znać w komentarzu, które miejsce sobie wybrałeś. To wszystko na dzisiaj. Dzięki.